Cześć, siemano komórkowe świry, to znowu ja, Muszka w Austrii. Przepraszam Was za tak naprawdę tygodniową nieobecność, ale bardzo dużo się działo. Byłem ee, w odwiedzinach w Polsce na weekend, miałem bardzo dużo pracy. Poświęciłem również troszeczkę czasu na prawdziwe wędkowanie, więc chcąc czy nie chcąc, no nie udało mi się wszystkiego nagrać. Ale jestem tutaj atakowany przez grono szanownych youtuberów i youtuberek, abym nagrał coś. I ostatni temat, który ktoś mi podsunął, jest to omówienie postaci Kvasir. I za ten temat chciałbym podziękować użytkownikowi Maklo dziewięć i serdecznie go tutaj pozdrowić. I właśnie w tym momencie weźmiemy się za to. Powiem wam tak, no na samym początku, Kvasir jest to postać trójkowa, czyli ma trzy gwiazdki. Ja mam sam ją u siebie w swojej kolekcji, aż dwie postacie. Trzecia się robi. Nie wiem dlaczego trzecią robię. Może dlatego, że po prostu podoba mi się jej e, grafika jest fajna. Ale wróćmy teraz całkowicie do tej postaci. Dlaczego, co ona robi, o co z nią chodzi. A więc Kvasir jest bardzo specyficzną postacią. Z postaci trójkowych nie ma tak naprawdę w grze takiej postaci, która ma e, tą umiejętność, co, co on, więc e, nie mogę go porównać z żadną postacią, jeśli chodzi o umiejętności, o zastosowanie. Dlaczego? Bo jego umiejętność, po pierwsze, ma szybką manę. To jest bardzo duży plus przy, przy tej umiejętności. I zobaczcie, wzywa pszczelego pomocnika dla każdego sojusznika. Pszczeli pomocnik dziedziczy piętnaście procent punktów życia i siedemnaście procent ataku od bohatera. I teraz pokażcie mi postać trójkową, która summonuje sobie potworki, minionki. No nie ma takiej, to jest jedna jedyna trójkowa postać. I dlatego jest ona mm, sama w sobie, jakby to powiedzieć, rarytasem.
Ta umiejętność, jeśli ją rozłożyć na e, czynniki pierwsze, to po pierwsze zwiększa nam obronę, wytrzymałość naszą przez dodanie nam piętnastu procent punktów życia dla każdej postaci. To jest dużo. Do tego zadajemy jakieś tam obrażenia nieduże, ale z racji tego, że manę mamy bardzo szybką, jesteśmy w stanie w krótkim czasie sumonować trzy pszczółki, które będą razem nam dawały czterdzieści pięć procent punktów życia i również będą już wtedy dosyć solidnie biły, bo każda, każda postać, jeśli mamy pięć postaci, zaatakuje pięć postaci razy trzy pszczółki, atakujemy piętnaście razy, tam po dziesięć czy tam po ileś, każdą postać. No to jest jakieś sto pięćdziesiąt obrażeń, to już coś robi. Już coś robi, tym bardziej, że Kvasir będzie używany na trójkach i sto pięćdziesiąt obrażeń. Już jest prawie jedna czwarta, jedna czwarta, czy jedna piąta życia przeciwnika. To już jest naprawdę bardzo dużo. Mm, teraz chciałbym ją, tą postać, postać Kvasira. Mm, no nie daje się porównywać z nikim. Nawet jeśli byśmy chcieli porównywać ją z postaciami yy, względem klasy, klasa druidów, no to zobaczmy, no w trójkach, w trójkach zbyt wielu druidów interesujących nie mamy, ale dzięki temu, że Kvasir jest postacią klasy druid, tak rozłożymy, dołożymy mu troszeczkę tych talentów, to zyskujemy kolejnego dodatkowego miniona za darmo. Kompan, czyli takiego zielonego krzaczka, mm, kolczasty pomocnik, tak? Mm. Chodzi o to, że mamy za pierwszy y, punkt wydany w siatce talentu właśnie w kompana, mamy trzy procent, to za każdym mm, punktem wzrasta. Jest to fajny bonus. Nieraz go można zobaczyć na przykład na Melendorze, jak upierdliwy lekarz, jak y, sobie wzywa, wzywa nich. Kalindien też ma, Kadilien też ma to, no jest to upierdliwe. Jest to dodatkowy minion, dodatkowa obrona, dodatkowe życie, dodatkowy atak. Fajna rzecz. Teraz to, że my delikatnie atakowaliśmy naszymi pszczółkami, to jest nic, ale rozwijając dalej umiejętność yy, Kvasira, każde trafienie pszczelego pomocnika obciąża cel następującymi doleglo-, doleglo-, dolegliwościami. Przepraszam za niewysłowienie się, dolegl-, dolegliw-, A, B, C, D, E, F, G, H, dolegliwościami ze statusu. Cel otrzymuje trzydzieści dwa obrażeń od zatrucia przez dwie tury.
I to się kumuluje. Czyli zadajemy obrażenie w następnej turze znowu. Czyli dopóki ci pszczeli pomocnicy żyją, to będziemy jeszcze ich truli. Fajne. Jest to odwoływalne przez Rigarda, Richarda, przepraszam, no schodzi ten efekt, ale zawsze jest, zawsze kolejne trucie. I tu jest teraz ostatnia część umiejętności. Ze względu na nią, powiem Wam, warto mieć chociaż jedną postać Kvasira wymaksowaną i chociażby z jednym talentem. Cel nie może otrzymywać nowych pomocników przez cztery tury. Jest to taki mały debuff, debuff, taki mały myk przeciwko postaciom sumunującym mm, potwory, czyli przeciwko naszym przeciwnikom. Bo powiem Wam tak, nie użyjecie, no może i użyjecie, ale nie jest to zalecane używanie tej trójeczki przeciwko piątkom, takim jak Teluria, takim jak Seszat, bo to naprawdę, zanim zdążycie to odpalić, podejrzewam, to zejdziecie. Ale tą postać musicie mieć, to jest postać must have na event, który się nazywa Baśnie z Ciemnolasu. Tam jesteście wy jako atakujący, macie buteleczki many i w odpowiednim momencie przy finałowym bossie na ostatnim poziomie jesteście w stanie odpalić go i uprzykrzyć życie. Mówiłem o tym w moim poprzednim filmie, gdzie pokazywałem Wam, jak przejść baśnie z Ciemnolasu. Tutaj u góry powinien pojawić się właśnie Wam link do tego filmu. Do tego filmu i tam jest dokładnie to omówione, a teraz Wam powiem na szybko, ponieważ w baśniach z Ciemnolasu na ostatnim, na ostatnim poziomie spotykacie postać, która się nazywa Kot w butach. Jest to piątka. Ale jeśli odpalicie się buteleczkami many i tak dalej, to zdążycie wykorzystać tę umiejętność. Dlaczego przeciwko kotowi w butach należy ją wykorzystywać? Ponieważ czytając mm, umiejętność tego kota w butach, trzy ślepe myszki. Wszyscy sojusznicy przywoływacza wzywają swoich pomocników. Przywołuje trzech mysich pomocników z dziesięć procent punktów życia i trzydzieści procent ataku przejętymi od bohaterów. Pomocnicy mają minus trzydzieści dwa do precyzji. Wszyscy sojusznicy regenerują pięćset czterdzieści osiem punktów życia przez cztery tury. Wszyscy sojusznicy otrzymują trzydzieści procent do ataku przez cztery tury. I w tym momencie, jak odpalicie Kvasira, kot w butach nie jest w stanie wezwać, nie jest w stanie wykorzystać tej umiejętności, nie wezwie myszek. I dzięki temu w łatwy sposób będziecie mogli przechodzić ostatni etap baśni z Ciemnolasu.
To wygląda w ten sposób omówienie szybkie umiejętności naszej postaci i co można z nią zrobić. Teraz jeśli chodzi o talenty, no jest to, jest to druid. Życia ma dziewięćset pięć, czterysta osiemnaście obrony i czterysta dwadzieścia cztery ataku. No jest to wszystko tak naprawdę nic. I jeśli go będziecie chcieli wykorzystywać tylko i wyłącznie do tego eventu, to nie róbcie nic. Nawet nie musicie dawać tego jednego ee, kompana, tego jednego punktu. No, nie musicie marnować sobie punktów, punktów no, umiejętności, tak, druida. Nie musicie tego robić. Ale ja jeśli bym rozwijał tą postać, to na pewno poszedłbym w pierwszym momencie w atak i w obronę. To życie to już nieraz opowiadałem, praktycznie przy każdej postaci opowiadam, że jest to słaba statystyka i jest bardzo mało brana pod uwagę. Nie warto w nią inwestować. I dalej już bym szedł tylko jak się da obrona. Atak, atak, obrona, życie z automatu, atak, obrona, atak. W ten sposób bym szedł. Zostawiłbym punkty życia w świętym spokoju. Jest to nam niepotrzebne. Również tutaj chciałbym się pochwalić, że konkurs się skończył, ten co był ostatnio. I myślę, że tutaj pod tym filmem nasza droga koleżanka, moja fanka, tak, z mojego kanału YouTube, mam nadzieję, że napisze pod tym filmem, że otrzymała nagrodę i że wszystko funkcjonuje i że jest zadowolona. Ja Wam w tym momencie podziękuję, życzę miłego tygodnia. Podziękuję Wam również tutaj za wszystkie lajki, które wcześniej oddaliście pod wszystkimi filmami na moim kanale. I chciałbym tutaj Was również prosić o oddanie lajków i komentowanie tego filmu. Oraz nie zapomnijcie kliknąć tego małego przycisku subskrypcji z dzwoneczkiem. Dzięki Wam i do usłyszenia. Hej, hej.